W przerwie od zabawy w Czerwonego Power Rangera i Kochanka Króla bawiłem się w przedszkolu w MacGyvera. To znaczy oglądałem, jak koledzy się w niego bawią. Niemniej jednak dziś właśnie zajmiemy się tym bohaterem. Pokażemy drogę od idola wszystkich nastolatków do starszego, zapomnianego pana z brzuszkiem. No i znając mnie, zrobimy to wszystko od końca. Tak jak wiecie, <laughs> spotykam się z laską, najpierw zrobię jej dziecko, a później dowiaduję się, jak ma na imię. Boże. Zaczynamy od zabawy Znajdź 10 różnic. Pomijając fakt, że na tym zdjęciu ziomek jest bez koszulki. Widzicie różnicę? Nieważne. Chodzi o to, że tak właśnie wygląda obecnie Richard Dean Anderson, czyli tytułowy MacGyver. Ziomek ma na koncie 61 lat. Jako nieliczny z serialowych aktorów potrafił zerwać z łatką jednego bohatera. Po realizacji MacGyvera zagrał w serialu Gwiezdne Wrota pułkownika Jacka O'Neilla. Postać ta znalazła się na 10. miejscu rankingu 25 legendarnych postaci science fiction. Okej, wiemy, co staruch robił po MacGyverze. Wiemy, co robił w trakcie MacGyvera. Kręcił MacGyvera. Ale co robił przed MacGyverem? Wbrew pozorom nie oglądał pornosów, bo nie było internetu. Nie zaliczał też panienek. Podobno był gejem. Znaczy nie potwierdzono, nie, żeby nie było. Jest hetero, jest hetero. Znaczy nie jest żonaty, ale jest hetero. Richard początkowo marzył, by zostać hokeistą, jednak w wieku 16 lat złamał oba ramiona. Pierwsze w szkolnym meczu, a drugie kilka tygodni później na nartach. Wtedy to właśnie postanowił zostać aktorem. Kariera początkowo nie była zawrotna. Pracował jako mim i żongler oraz jako śpiewak błazen w kabarecie w renesansowym stylu. A w Marineld Pacific grał w przedstawieniach z ssakami. Do jego obowiązków należało m.in. trzymanie ryby w zębach, a orki miały tę rybę złapać. Zaistniał dopiero dzięki roli w operze mydlanej General Hospital, gdzie grał kogoś w stylu doktora Burskiego, czyli mało ambitna i mało fajna rola, w której kochały się wszystkie staruszki. Więc nic dziwnego, że miał dość. I właśnie wtedy nadszedł MacGyver. Często w wywiadach chwalił się, dzięki czemu tę rolę dostał. Będąc krótkowidzem, zapytał, czy może włożyć okulary do czytania próbnego scenariusza. Ten zwykły czyn podobno wpłynął na ostateczną decyzję producentów serialu. Ile w tym prawda, ile hollywoodzkiej ściemy, nie wiemy. Ja na przykład, gdy starałem się o pracę w kebabie, zapytałem mojego przyszłego szefa, czy mogę się schylić pod biurko. Nie pozwolił mi, ale stwierdził, że moja desperacja nie zna granic i dał mi tę robotę. Do dziś chyba nie zdaję sobie sprawy, że chciałem tylko sięgnąć po 5 złotych, które wypadło mi z kieszeni.
Dobra, będzie tego. Mam nadzieję, że zaspokoiłem was informacjami o tym grubasie i dacie mi spokój przez co najmniej 2 tygodnie. A w międzyczasie możecie pisać na dejavu@wptv pogróżki, wyzwiska i propozycje do najnowszych odcinków. Może na przykład chcecie poznać tajemniczą przeszłość waszych starych. A co jeśli twój stary to tak naprawdę nie twój stary? No właśnie, co? Cześć tato. Czy mógłbym prosić o próbkę twojej śliny? Tak, śliny. Mhm. Nie. Boisz się? Dzięki.